Witam Was wszystkich. Jak wiecie, dużo poruszam tematów, jeśli chodzi o, o depresję, o, samo, o samobójstwie przeważnie, bo teraz to jest często spotykane niestety. Jeśli chodzi o mnie, ja to cały czas widzę, ja to cały czas czuję. Jak wiecie, coraz więcej ludzi choruje na depresję. Są różne rodzaje tej depresji, jak wiecie, i po prostu ciężko jest spostrzec. Jak wiecie, ja to spostrzegam. Ja dużo widzę, dużo czuję. Dlatego, dlatego widocznie muszę żyć, bo jestem dla kogoś potrzebna. Mam takie uczucie, że jestem potrzebna dla kogoś. Jak już mówiłam, uratowałam dwa życia w życiu od, od próby samobójczej. Także myślę, że jeszcze mogę kogoś uratować w życiu. Dlatego żyję, bo jestem potrzebna. Bardzo dużo ludzi spotykam właśnie bardzo smutnych, przygnębionych. Często słyszę od ludzi, że płaczą bez powodu, że nic im się w życiu nie chce, nie mają siły, nie mają motywacji. Tak jak ja przez wiele lat tej motywacji nie miałam, a nagle ją dostałam. Teraz ostatnio spotykam ludzi, którzy mnie bardzo motywują, pomagają i uświadomili, uświadomili mi, że jestem potrzebna, że jestem wartościową osobą, że mam w sobie wrażliwość, emocje, którymi mogę przekazać i otworzyć czyjąś duszę. Jestem ciekawa życia. Tak już mówiłam, jestem ciekawa życia. Jestem ciekawa, co mnie jeszcze może w życiu spotkać. Lecz, lecz są pewne lęki. Jaka ta przyszłość będzie? Czy spotka mnie śmierć bardzo cierpiąca? Tego się najbardziej boję, ale te myśli często mi siedzą w głowie. Czasami są męczące, ale da się z tym żyć.
Uważam, że powinniśmy teraz dużo spostrzegać u ludzi cierpienie, smutek, bo naprawdę przez tą pandemię, przez tą wojnę teraz dużo ludzi się zatraciło, pogłębiło się w smutek, w przygnębienie. Dużo ludzi nie ma motywacji i ja tak myślę, że powinniśmy bardziej, bardziej to spostrzec, bo myślę, że możemy naprawdę komuś pomóc, jak już, już naprawdę już, już jest ta głęboka depresja, idzie to jeszcze zauważyć. Niektórzy się naprawdę bardzo maskują tą depresją. Także ja tak myślę, że postarajmy się głęboko patrzeć na innych, nie myślmy tylko o sobie. Ja wiem, że, że sami ma, sam człowiek ma jakieś tam problemy, każdy z nas ma problemy w, w życiu, przeszedł jakieś, lub te problemy przeszedł, jakieś dramaty, tak jak ja, i po prostu chcę pomagać innym, chcę spostrzegać ból, cierpienie, smutek innych ludzi, a tego niestety spotykam najczęściej. Omijam twarze smutne, przygnębione, dużo łez się wylewa, także starajmy się uczyć, yy, starajmy się słuchać yy, takich ludzi, yy, którzy yy, starajmy się bardzo słuchać i zrozumieć, yy, co człowiek przechodzi, yy, co go trapi, gnębi. Yy, yy, nauczmy się nie krytykować yy, taką osobę, ponieważ yy, niestety dużo jest ludzi, którzy naprawdę właśnie przechodzą tą depresję i myślę, że w życiu można im naprawdę bardzo pomóc.